Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, no mija prawie dwa lata od momentu, kiedy żeśmy po raz pierwszy tu na tej sali zaczęli mówić o odnawialnych źródłach energii, o oszczędnościach energetycznych, o bezpieczeństwie energetycznym. Pamiętam, że wiele osób wtedy po moim takim wprowadzeniu podchodziło do mnie, pytało mnie o pocztę mailową, pytało mnie, jak można dostać tą prezentację. Potem miałem jakby lawinę na swoim komputerze próśb, żeby przekazać jakby ten materiał. Dla mnie to było po prostu raz zaskoczenie, a dwa po prostu przyjemność, że ktoś wysłuchał, ktoś zaczął jakby te sprawy doceniać, że one mają jakąś wagę, choćby w szkołach, w różnych szkołach, bo przecież mieliśmy tutaj dyrektorów szkół i gimnazjalnych, i szkół, i liceów, i zespołów szkół, a także szkół podstawowych. Myślę, że poczęliśmy wówczas jakby ważną rzecz. Co się dalej okazało? To, że nauczyciele biologii, fizyki, chemii, różnie to w różnych szkołach, zaczęli się interesować, przychodzili na warsztaty, zaczęli jakby domagać się różnych materiałów. Tutaj pan e, e, szef naszego projektu, pan Antoni Dragan, po prostu też miał pełno ręce roboty, bo wszyscy prosili o materiały. Myślę, że ta książeczka, ten poradnik, który myśmy stworzyli, to jest takie kompendium wiedzy, ale podstawowe. Dalej nasi nauczyciele w szkołach powinni jakby już podjąć samodzielnie dalej sprawę kształcenia własnego, szukania tej wiedzy w internecie, w różnych innych publikacjach, tak jak tutaj pan profesor mówił o tych książkach, które są w tej chwili wydawane, które są najnowszym dzieckiem. To ważne, po prostu trzeba samemu dochodzić do ciekawych rzeczy. Ja myślę, że my tworzymy też nowe zawody. Przecież nasi później uczniowie Będą wchodzili jakby w tą energetykę odnawialną jako przyszli kreatorzy, jako pracownicy, jako często dyrektorzy, prezesi spółek. Oni tu zaczynają, to jest ich początek drogi. To jest bardzo ważne. Trzeba y, o tym myśleć. Powiem Państwu y, z autopsji. Moja córka niedawno wróciła z Londynu. Pojechała tam do rodziny brytyjskiej na dziesięć dni, ale żeby szlifować angielski. I po powrocie mówi: tata, czy ty wiesz, jacy oni są oszczędni? Wszędzie było na początku, jak żeśmy do tej rodziny przyjechali, to pani właścicielka od razu powiedziała o tym gaszeniu światła, o tych sprawach, o wodzie. Oni wszędzie na wszystko oszczędzają. Mówi, wiesz co, to u nas to jest ten. Powiedziała, że nie może być włączony zasilacz do komputera, prawda, tylko jak już jest niepotrzebna, jak się bateria naładuje, proszę to wyłączyć. Tak? Szok. U nas to wszystko jakby siedzi w tym kontakcie od, nie wiem, przez dni, miesiące, et cetera. Tak wróciła. Jechali przez Niemcy, jechali przez Francję, autokarem. Tata mówi, ile oni tam mają wiatraków, a szczególnie w Niemczech. Ja mówię, widzisz? Tak, bo oni po prostu dawno już dostrzegli, że odnawialne źródła energii to jest przyszłość, przyszłość społeczeństw. Następna sprawa to jest taka. Jakby Państwo zechcieli zwrócić uwagę, co nas czeka, choćby nasi sąsiedzi. Oni produkują energię elektryczną z odnawialnych źródeł już w ilości blisko trzydziestu procent całego zapotrzebowania na energię. Niemcy. A my na razie dziesięć procent. Czy Państwo dostrzegają, jakie jest pole do popisu tutaj naszej tej młodzieży, naszych uczniów, potem studentów, żeby po prostu jakby dogonić uciekający czas. To jest nasza rola, nasza nauczycieli, także akademiców. Ja ostatnio byłem w S G G W. Państwo sobie wyobrażają, uczelnia niby rolnicza. Oni teraz otworzyli zupełnie nowy wydział. Wydział Inżynierii Ekologicznej. A podstawowym kierunkiem na tym wydziale to są odnawialne źródła energii. Czyli jak widzimy, przeobrażenia na naszych oczach. Chciałem Państwu serdecznie podziękować za wkład pracy, za te warsztaty, za to, że przekazujecie młodzieży naprawdę nowe idee. To są nowe i bardzo potrzebne idee. Dziękuję Państwu bardzo i dziękuję za uwagę.